Stary, no ale ja rozmawiałem o tym z Jasiem, będę jutro się z nim kontaktował jeszcze, co, co z tym plecakiem, czego kurwa robi, czego nie robi, no.
Wow. Muszę coś stopić, nawet z tym nie walczę. Jebane koko mogłoby być tańsze. Latam po mieście, może coś wpadnie. Kiedy ukradnę ten pierwszy milion, byłoby fajnie mieć koksu kilo.
On ma pewnie smutne życie, tylko na YouTubie przedstawia to w pozytywny sposób, ależ oczywiście, że tak, stary, nie da się być szczęśliwym człowiekiem w momencie, w którym ciągle człowiek drugi traktuje cię jak szmatę, jak zabawkę do zruchania, kurwa, jak najgorszą dziwkę. Nie da się być szczęśliwym. Jesteś traktowany jak zwykły przedmiot, po czasie pewnie sam przestajesz wierzyć w to, że jesteś jeszcze człowiekiem. Nie, ten Maksym nie ma prawa, kurwa, być szczęśliwy. Nie ma prawa.
Kokaino, w nocy będę brał cię. Na początku delikatnie palcem. Na lustrze kładź się, wiesz, że mam ochotę.
Ale się wyperfumował Kuba.
Zajebać szybko w kichawę sobie.
I wyszedł z mieszkania, ja pierdolę, kurwa, całą fiolkę chyba wjebał.
Zrobimy potem jakiegoś bociana, będziemy siedzieć razem do rana.
Randeczka jest. Randucha, kubucha.
Wuda jest la... To są jedni z raperów postrzeganych za najbardziej ogarniętych na scenie, którzy mają
Nie wiem, czy Palucha ktokolwiek y, uważa za jednego z najbardziej ogarniętych na scenie. Y, Słonia myślę, że tak, bo Słonia akurat, Słonia akurat w wielu wypowiedziach wydaje się mówić sensownie, ale kurwa... Palucha? Palucha to sobie można w dupę wsadzić co najwyżej. To się z gejem.
coś do powiedzenia. U innych w ogóle częścią wizerunku jest taktyka milczenia, bo każdym słowem robią z siebie błaznów.
Wielu z was szuka odpowiedzi, a ja wam ich udzielę, moje dzieci.
Witamy serdecznie na parafii P O R.
Sowiecki! Sowiecki!
Nie są już Polakami. Są bydłem.
Jak nie wierzysz mi na...
<laughs> Ej, serio tak ksiądz powiedział? Błagam, że to była jakaś polityczna wypowiedź.
Nie są już Polakami. Są bydłem.
<laughs> Nie no, za mocno.
Jak nie wierzysz, bij na mszę.
Wiesz, czym się różni syntezator mowy od palucha? Tym, że syntezator mowy w ciągu ostatnich dziesięciu lat zrobił jakiś postęp.
Żywe trupy prężą mięśnie na sterydach, twoje ziomki palą mefę.
S P Z, zmartwychwstałem tak jak Jezus.
Czego słuchasz, bracie? A? Udało mi się ściągnąć z Watykanu, prosto z netu. Wspaniałą homilię na J P dwa.
Dalsze porady życiowe od Majora. Nie siej fermentu, jak przyjesz koksu.
Taka może myślówka, takie złote myśli Żurowskiego dzisiaj.
Lubię gotować, chuj, że jest droga. Posyp dziewczynie, to zrobi ci loda.
Czysty towar.
Dziękujemy za te cenne drogowskazy.
Wujcio, dobra rada kieruje się instynktem. Chcę działać.
Popalone łyżki, kolumbijskie noce, silikonowe cycki, znowu naciągam proce.
Jesteś panem życia, weź to sobie zapamiętaj.
Niesamowite.
A później nawija w kawałku pod tytułem Przykład, jak tylko mogę, to daję przykład. W życiu najważniejsze zdrowie.
Lubię być wzorem do naśladowania.
To może love song od Majora dla prostytuty. Rozłóż nogi szeroko, nasmaruję cipkę koko. Bądź moją foką. Pozwól, że oszczędzę ci resztę.
Ja pierdolę, jaki przychlas, a jakie rymy w ogóle. Chłop będzie smarował cipkę koko. Przecież ona przez tą cipkę to się kurwa naćpa. <laughs> Chłopie cipę chce naćpać, nie no, niesamowite.
Rozłóż nogi szeroko, nasmaruję cipkę koką.
Czy wszyscy frajerzy są tacy jak ty? Tak.
A komentarze pod tym. Poezja. Najpiękniejszy love song, jaki w życiu słyszałam. Dziękuję ci, że mogę słuchać takich piosenek. I to nie jest sarkazm. Szczerze mówiąc, jeszcze nic, co sprawdzałem z polskiego rapu, nie poryło mi tak głowy. Słuchanie tego jest po prostu wykańczające psychicznie. I to ma dziesięć milionów wyświetleń, a idiotki drą się pod sceną.
W nocy klubach dziki tańczą w lateksie.
Zamawiam kebaba. W nocy
Kurwa, ale o czym my mówimy? Bandit nagrywa kurwa nuty, gdzie normalnie ciśnie o laskach, ciśnie laski od prostytutek, a potem kobiety kurwa do tego tańczą dupą na TikToku. Prawda jest niestety taka, ja nie wiem, jak do tego doszło. Nie wiem, czy to jest kwestia tej właśnie popkultury, kwestia muzyki, kwestia przekazu instagramowego, kwestia popularyzowania sex workingu. Nie wiem, kurwa, co się do tego przyczyniło. Coś na pewno, ale dzisiaj dziewczyny szesnasto, siedemnasto, osiemnastoletnie bardzo często skoczą ci na chuja, kurwa, po to, dla sportu po prostu. I one się, kurwa, tym chwalą.
poszalałem, siedziałem z kurwą do rana. Od wczoraj nic nie jadłem.
A szukałem miłości, znalazłem skarb.
Dzisiaj załatwiłam siedmiu.
I teraz sobie wyobraź, o, miałem ostatnio taką pogadankę, to nie będę nazwiskami rzucał, możecie mi wierzyć bądź nie, bo to jest ogólnie sytuacja, historia bardzo szokująca, ale generalnie mój kolega, mój kolega poznał kiedyś dziewczynę na Tinderze. No i poznał tę dziewczynę, przeleciał ją i jak się okazało, no to generalnie ona była świeżo po rozstaniu, mówiła, że miała w życiu tylko jednego chłopaka i chciała się wyszaleć, bo to duże piętno na niej podobno odbiło, nie? W sensie ten związek nieudany, bo on tam ją chyba zdradził, coś takiego, nieważne. I ona stwierdziła, że chce się bawić. No i potem doszło do sytuacji, że we dwóch ją wyruchali z innym kolegą. Aż w końcu doszło do takiej pojebanej sytuacji, że ta dziewczyna regularnie dzwoniła i umawiała się na seks, a on jej kurwa nawet kolegów załatwiał. Raz nawet się zdarzyła taka sytuacja, ja nie wiem, czy to prawda w stu procentach, ale myślę, że tak, bo to parę osób potwierdziło. Że ją wyruchali w siedmiu. Rozumiecie? Ruchali ją w siedmiu. Raz się w końcu obraziła i przestała się z nimi spotykać, bo podobno ją brzydko potraktowali na takim jednym, na takim jednym spotkaniu. Nie będę wchodził w szczegóły, bo to zbyt obrzydliwe. No ale generalnie ją brzydko potraktowali, no i w trakcie seksu yy, tam trochę jej powietrza zabrakło i podobno zemdlała. Nieważne. Obudzili ją i obraziła się, wyszła i nigdy już nie wróciła. Nie, nie, czy nigdy, przez rok nie wróciła. Okazało się, okazało się, że przez ten rok miała chłopaka. I teraz sobie wyobraźcie, czy myślicie, że ta dziewczyna, jak poznała nowego chłopaka, powiedziała mu: słuchaj, miałam w życiu jednego chłopaka, tylko jesteś drugi? Czy powiedziała mu: słuchaj, miałam w życiu jednego chłopaka, ale w międzyczasie ruchali mnie w trzech, w czterech, we dwóch, w siedmiu. Raz nawet straciłam przytomność podczas seksu, bo chłop mnie kutasem udusił, bo mnie jeszcze strzelił w gardło. Yy, zajebiście się bawiłam. Pójdziemy do łóżka, skarbie? I meritum generalnie jest takie, że nigdy nie wiesz, na kogo trafisz. I twoja dziewczyna, w której jesteś wielce zakochany, może być kurwą, którą ruchało pół miasta. I to jest kurwa obrzydliwe. I to jest obrzydliwe. Nie wierzę w to, że taka dziewczyna się do tego przyznaje. Ogólnie tendencja jest taka, że kobieta zawsze zaniża sobie licznik jak w aucie, a mężczyzna sobie zawyża licznik, bo wydaje mu się, że będzie giga czadem i będzie super fajnym kolesiem, jak powie dziewczynie, że ruchał dwadzieścia innych dziewczyn. Bo to będzie świadczyło o tym, że jest turbopodrywaczem, nie? Mega kurwa dobrą partią.
Czy gdyby moja dziewczyna miała takie przygody i bym się teraz o tym dowiedział, czy bym z nią zerwał? Ależ oczywiście, żebym z nią zerwał. Ależ oczywiście, żebym zerwał z dziewczyną, gdybym się czegoś takiego o niej dowiedział. Niezależnie od tego... Trochę źle to świadczy o twoim koledze? Nie, nie, a to, to nie, chuj w to, nie jest to ważne. No ja nie, nie twierdzę, że, że, że świadczy to o tej osobie dobrze, no ale no nie jest to ważne. No po prostu podzieliłem się gdzieś tam yy, historią, która dla mnie jest turbo obrzydliwa. Ale okej, do, do czego zmierzam? Jeżeli jesteś dziewczyną i ona ci mówi pewne rzeczy na swój temat i okazuje się po czasie, że te rzeczy, ważne rzeczy, są kompletną nieprawdą, są bzdurą, to musisz mieć świadomość jednej rzeczy. Ty jej nie kochasz. Ty kochasz wyobrażenie o niej. Ona, ta prawdziwa ona, na ciebie nie zasługuje, bo nawet nie miała na tyle godności, żeby dać ci się poznać. Poznałeś jej wymysł wyobraźni. Więc taka, taka dziewczyna od buta powinna być odpulana, zwłaszcza że kobieta, którą ruchało siedmiu mężczyzn naraz, jest strasznie brudna, brudna seksualnie. Ja bym takiej kobiety nigdy dotknąć, kurwa, nie chciał, bym się brzydził. Więc do wyjebania do kosza. Dosłownie do kosza. Ja bym nawet taką laskę to bym na chatę, kurwa, do, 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 do ojca odwiózł i bym powiedział, trzymaj tą kurwę, którą siedmiu jebało. No.
Klientów w ciągu godziny.
Wczorajsza noc nic dla ciebie
Kamil Ślimak przesyła trzy złote i dziewięćdziesiąt groszy. Parę lat temu Szapku zasojewal, nie zmienię świata, no, co ty, tu kurwy są celebrytkami i złoto na szyi to metka jakości, coś jak na głównie kryształy. Niestety z czasem ten wers nabiera jeszcze większego znaczenia, przykre czasy ze kurwy się podziwia.
Nie, no to prawda, no Szpaku akurat w tym wersie miał dużo racji. Powiem więcej. Powiem więcej, ja uważam, że bardzo dużo racji też miał na przykład Eripe, nagrywając lata, lata temu, to jest taki kawałek Nowoczesny Świat bodajże. I jak przykrym jest, że te słowa w dzisiejszych czasach są dużo bardziej aktualne niż były w czasach, w których on to nagrywał. Nie wiem, czy byłem wtedy jeszcze zbyt młody i zbyt ślepy i tego nie dostrzegałem, czy po prostu to się spotęgowało, ale myślę, że jedno i drugie, ale przede wszystkim to się spotęgowało.
Natalia przesyła dwa złote i szesnaście groszy. To nie było tak jak myślisz, było tylko pięć.
Coś bez bekiem jak coś.
nie znaczy?
Będę dla ciebie grać, będę dla ciebie grać.
Żeby nie
Jak to w siedmiu? No normalnie, kurwa, no siedem dziur nie miała, ale się zmieniali, nie? Nie wiem, nie oglądałem tego i wyobraź sobie, że nie chciałbym na to patrzeć nawet. Serio, nie chciałbym patrzeć, jak siedmiu gości rucha laskę, bo bym w życiu już no, tak samo na kobietę nie spojrzał. To by mi, kurwa, psychikę zryło. Dlatego ja uważam, że generalnie dziewczyny, które mm, bawią się w sex working, one wszystkie mają zrytą psychikę. One wszystkie inaczej postrzegają mężczyzn. Kobieta, która jest codziennie ruchana przez paru facetów, nie będzie miała takiego samego spostrzeżenia na temat mężczyzny, jakie ma kobieta, która takich doświadczeń nie posiada. To jest niezdrowe, to niszczy ci psychikę i uważam, że żaden psycholog nigdy, ale to nigdy cię z tego, kurwa, nie wyciągnie.
było, że wyjmuję pojedyncze linijki. Niektórzy w ten sposób sami przed sobą się usprawiedliwiają.
Ja uważam, dlatego mnie, mnie ogólnie wkurwia to, że sex working jest tak reklamowany w takich pięknych, ciepłych, zajebistych barwach, bo prawda jest taka, że zostać prostytutką to jak podpisać kontrakt z diabłem. Do końca życia jesteś skreślony, masz przejebane życie, życie pod kątem właśnie psychicznym. Uważam, że taka dziewczyna nigdy nie stanie już na nogi i nawet jeżeli zarobi majątek, to ten majątek nie jest tego warty, nie jest warty tej destrukcji, która w mózgu, kurwa, występuje. Naprawdę, no nie jest tego warty moim zdaniem.
Bo
Ona to robiła dla pieniędzy czy przyjemności, bo to różnica. Dziewczyna, której teraz akurat powiedziałem, robiła to dla przyjemności. Yy... Natomiast wchodząc w dygresję, że sex working to gówno i tyle.
dotarło do nich jakiego
Stary Maksym sobie radzi? Mateo, kurwa. Maksym może sobie radzi, ale jego odbyt najprawdopodobniej ma, ma problem. I podejrzewam, że wypada częściej niż numer jedenaście na ruletce. Rozumiesz, o co chodzi?
gówna słuchali i że to właśnie na nich ci debile zarobili miliony. Zacytuję ci całą zwrotkę.
Jedyny sposób, by było to dla nas mniej bolesne, to mały niuszek boliwijskiego proszku zgody.
Chcesz mieć kultury, to posyp proszek.
Kocham ten kawałek.
Dziś nie śpię w domu, bo znowu tańczę. Z każdym dniem dług powiększa się bardziej. Tak kończę zawsze.
Dają o jakichś teoriach spiskowych i takie inne gówna. To gdzieś istnieje i to żyje, nie? Dzisiaj sto osiemdziesiąt siedem postów Słonia na Facebooku zostało zbanowanych, nie wiadomo z jakiego powodu.
Tak, tak.
To przypuszczam właśnie, że właśnie to jest reakcja proputinowskich środowisk.
No.
Ja uważam, że ci, co chcą kurwa władzy, to są tępe chuja.
Pro, pro-putinowskich poglądów
Tępe chuje chcą władzy? Każdy człowiek chce kurwa władzy, każdy mężczyzna chce władzy. To jest potrzeba każdego mężczyzny, każdy mężczyzna dąży do tego, żeby w jakimś stopniu mieć władzę w życiu, bo wtedy może zapewnić bezpieczeństwo sobie i najbliższym. Więc każdemu mężczyźnie na tym zależy i pieniądze to też jest kurwa władza. Bo jak masz pieniądze, to jesteś kurwa w stanie zapewnić właśnie byt. Co ten paluch pierdoli kurwa za głupoty? Ja pierdolę.
yy, i tego, że
Ubrał się jak pajac i mówi, że to się z pajacem. Nie no kurwa, ten typ jest za mocny, przysięgam. Chłop założył kurwa czapkę z daszkiem do, do marynarki, elo.
konfa jest zjebana.
A za chwilę może być tak, że nie będzie stacji i później nie będzie ropy, nie? Nie będzie paliwa po prostu.
No, no jestem jak najbardziej za tym.
W Słonia naprawdę kiedyś wierzyłem. Jeszcze wtedy byłem naiwny.
Jestem kurwa również kurwa, lubię kurwa jego kurwa rapsy, jest kurwa dobrym kurwa.
Nie pozwól, żeby zniszczył cię krak.
Masakra ludzie, ale wiecie dlaczego?
Kulka, <laughs> kulka z pympka.
Ukręconą. Ukręconą.
<laughs> Dupowłas. <laughs> Bez kitu. A Paluch to też jest kurwa dobry przykrus. To jest tak zakompleksiony kurwa smutny starszy pan, ja pierdolę. Powiem wam, że byłem raz na koncercie mm, we Wrocławiu, bo tam chłopaki bardzo chcieli iść i dałem się namówić, żeby wyskoczyć z nimi. To był mój pierwszy koncert rapowy w życiu. I między innymi grał tam Paluch. Kurwa ludzie, jak on pluje. Autentycznie, ja nie to, że mu koło dupy robię, ale przysięgam, stojąc kurwa w drugim rzędzie zostałem opluty. Ten typ jak śpiewa, to kurwa tak pluje, że jakby miał jakąś chorobę, to by pół sali zaraził.
Tej.
Także pytanie do jego fanów. Co wam dały te jego mądre rady? Jemu przyniosły dochód, a wam poryły beret, bo przyjęliście te same przekonania na temat otaczającego was świata.
Zmieniam twoje myślenie, a nie łychę browar.
Ty bez kitu, on ma takie przerwy między zębami, że może dlatego tak strzela daleko. <laughs> Ma taką procę kurwa zamontowaną tutaj.
Palec od lat moralizuje i wymądrza się w każdym kawałku, a w wywiadzie karygodna głupota. Parodia buntownika.
A mi się wydaje, że faceci chcą orgazmu. <laughs> To dobra, już nieważne. Yy, nie spłycajmy, nie spłycajmy. Nie, moim zdaniem mężczyzna potrzebuje Zrozumienia na pewno. Zrozumienia. Mężczyzna potrzebuje wspólnych tematów, aspektu wizualnego, wiadomo. No i też takiego właśnie poczucia mimo wszystko tego, że jest to dobra inwestycja pod kątem emocjonalnym, no.
Główną oś swojej poezji.
Tap, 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 sekatorem znów obcięli komuś jajca.
Uznano ich jednak za niezrównoważonych i niezdolnych nawet do służby w wojsku.
Major Specnaz, nie byłem w wojsku.
Natomiast w tych ostatnich wywiadach tak się wyjaśnili, że nawet wieloletni słuchacze otwierają oczy.
Nie, kurwa, życie nie jest białe albo czarne. Osoby, które się pchają do polityki, dzielą się na, dwa, na dwie grupy osób.
Wiesz, że jacyś goście co hajlowali i oni się z tym nie kryją ze swoimi poglądami.
Tak.
Sowiecki! Sowiecki! Wysłałam kulkę z pępka.
Że Kizo wybił się w Polsce na tak olbrzymią skalę, świadczy o tym, jak duża część społeczeństwa to skrajni idioci. Trzeba być skrajnym, jebanym debilem, żeby słuchać Kizo. Trzeba mieć dwanaście I Q. Kto słucha Kizo, kurwa?
Kogo ich tatuś promował. Przy okazji zobacz, jak oni tłumaczą strzały w powietrze.
I dlaczego strzelacie w powietrze, pytają internauci, bo wszystkich to bardzo nurtuje.
Okay.
Mnie to nie interesuje.
Okay.
W ogóle mnie to nie interesuje, bo jestem dorosły.
mhm.
Ciężko byłoby pocisnąć całe zjawisko po ksywach.
Które musieliście u kogoś zauważyć, aby je w ogóle skomentować.
Co jak co, ale pizzę ma zajebistą, właśnie ją jem. To prawda, pizzę Kizo ma dobrą akurat, ale piosenek nie potrafi.
To, co prezentuje Paluch, to jest fałsz, bo klepie się z tymi samymi ludźmi po plecach, których ma na myśli w kawałkach. Ale nie ma jaj, żeby powiedzieć, o kogo mu chodzi, bo albo zostałby zniszczony w bifie, albo bardziej zależy mu na aprobacie.
Zazdrościli troszeczkę pokoleniu Kolumbów, czyli tych, którzy z doświadczenia wojennego, z traumy wojennej uczynili jakby
zapewnienia co do...
Spoko, spoko opcja do posłuchania. Też trochę buki wtedy słuchałem, no ale no, generalnie słuchałem różnego rapu, albo był to rap stricte uliczny, albo był to taki rap bardziej niosący tą warstwę emocjonalną, zależy co w danym momencie potrzebowałem, ewentualnie R I P, no bo wiadomo, w tym wieku dojrzewania też jesteś takim antysystemowcem dosyć mocnym, bo, bo hormony szaleją i kurwa nie akceptuje rzeczywistości, która cię otacza. Swoją drogą R I P uważam, że też jest jednym z najlepszych raperów, yy, jakich Polska miała, nie? Pod kątem, pod kątem lirycznym, te wszystkie przekminy i tak dalej, to to jest top. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ja już wolałem takie Hemp Gru, które może śpiewało o marihuanie czasami i śpiewało o tym, że jebać policję, ale oni przynajmniej przekazywali jakieś takie wartości, kurwa, koleżeńskie, nie? Jakąś taką lojalność między sobą, jakieś takie, jakieś takie, kurwa, rzeczy, które są ponadczasowe. A na dzień dzisiejszy niestety raperzy jedyne co mają do zaoferowania to zrób mi huragan, zrób mi huragan! Y, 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 y. Lambo hurakan, Lambo hurakan! I taki kurwa typ prze, przećpany jak sam skurwysyn koksem, który ledwo oddycha i se pleni co drugie słowo, tak, takie teksty kurwa nawija, nie? Śpiewanie o pieniądzach, marihuanie i koksie. Serio, to jest kurwa smutne, to jest przykre.
O kurwa.
To jest przykre.
Michajlo Mudrynko przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
Za moich czasów.
Czasem się tak zastanawiam, kto pierdoli większe głupoty, ty czy Zyniak. I tak jak w przypadku Zyniaka da się wyczuć ironię, to u ciebie nie da się rozróżnić tych populizmów, czy ty tak serio gadasz, czy żartujesz. Lepiej czasem się słucha na Tuski mefedronuaż.
Właśnie wydaje mi się, że jesteś odbiorcą, który potencjalnie woli słuchać naturala, który jest naćpany, niż mnie, to świadczy o tym, że nie jest to miejsce dla ciebie, wiesz? Że wydaje mi się, że po prostu twoje styki się przegrzewają w momencie, w którym słyszą trudne słowa. A dla ciebie trudnym słowem może być nawet, nie wiem, coś, co nie zawiera przekleństwa.
Innymi słowy, sij mi chuja. No. Ja nie twierdzę, że rap był wybitny w momencie, kiedy ja byłem dzieciakiem, bo ja na przykład słuchałem Hemgru między innymi, czy słuchałem na przykład Skora. Skora akurat śpiewał bardziej o takich rzeczach emocjonalnych, no generalnie o tej warstwie emocjonalnej człowieka. Z, fajny raper swoją drogą, bardzo niedoceniany, on się nigdy nie przebił, ale streamy. Ale coraz bardziej sceptycznie zwracają uwagę na to całe środowisko i też widzą właśnie to zakłamanie, tą fałszywość tych wszystkich ludzi. No widzą, widzą generalnie też takie zagubienie i brak takiej, takiej podstawowej, takiej podstawowej zaradności życiowej. Widzą, że tak naprawdę influencerzy to takie, to takie kurwa zwierzątka, które wołają o atencję. Mam wrażenie, że w rapie dzieje się dokładnie to samo. Jeszcze niedawno wszyscy słuchali z uśmiechem na twarzy ćpanie i ruchanie, hehe, ale jest fajnie, a swoją drogą jak ja już od roku czy od dwóch lat mówiłem, że dla mnie w polskim rapie jest to kurwa smutne, że jedyne co da się usłyszeć to ćpanie i ruchanie na przemian, bo naprawdę o wartościowy tekst na dzień dzisiejszy jest ciężko, dlatego ja między innego, między innymi lubię Gipsa. Uważam, że jak Gips sobie wejdzie na fita do jakiegoś rapera, to nawet jak jest to pato raper, to robi z, tej, z tego kawałku akurat coś bardziej artystycznego, które ma jakiekolwiek wartości. Ja nie uważam, że muzyka zawsze powinna nieść ze sobą wartości, bo sądzę, że muzyka może być stricte rozrywkowa, może być głupkowata i może być trochę o niczym. Ale mam wrażenie, że na polskim rynku na dzień dzisiejszy mamy do czynienia tylko i wyłącznie z gównem, które jest ubrane w ładny papierek. Mamy gówno w postaci śpiewania o prostytucji.
I się pierdoli za koko.
Tirówki czekają z otwartą gębą.
Tirówki czekają z otwartą gębą.
No obrzydliwy bydlak.
Co za bydlak.
Do tego paluch w kawałku o tytule Towar.
Towar.
Towar, towar, towar.
Także zacytujmy hipokrytę.
Mnie to przeraża, bo tego gówniarze słuchają i później, kurwa, wiesz, ja mam dzieci dwójkę. Problem się zaczyna w momencie, kiedy on nie wie w ogóle, co jest złe, a co dobre.
No tak.
To jest to.
Ale...
Jasno postawić to.
Także trzymajmy kciuki, aby niedługo jego dzieci wzięły przykład z tych tekstów, będąc pod wrażeniem.
Ale patrzcie, w jaki sposób zmienia się podejście ludzi mimo wszystko do muzyki w tym kraju. I ogólnie do wszystkiego w tym kraju zmienia się podejście ludzi, do influencerów również. Bo influencerzy, influencerzy mam wrażenie, że jeszcze jakiś czas temu byli dobrem narodowym w oczach niektórych zmanipulowanych ludzi, zwłaszcza dzieci. Dobrem narodowym. Influencer wyrocznia, influencer człowiek przezabawny, influencer człowiek wyjątkowy. Na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że już influencer bardziej kojarzy się z czymś neutralnym bądź negatywnym. Powiedziałbym nawet, że bardziej w stronę negatywnego wydźwięku idzie słowo influencer. I oczywiście mimo wszystko ludzie oglądają YouTube.
Oczywiście na ficie Paluch.
I szanuj się.
Szanuj siebie ziom, jak swego brata.
Szanuj się. A jak? No to zobaczmy, jak się szanuje prawdziwy facet według Majora.
Dobra, w sumie to jest dobre pytanie, no bo patrzcie, doszliśmy do wniosku, na co między innymi lecą kobiety, a na co lecą mężczyźni. Poza oczywistym aspektem, czyli aspektem wizualnym. Na co my mężczyźni zwracamy uwagę u kobiety?
Niech żyje balanga! Prostytutki się chwieją na nogach.
Koncio napisała, ciężko się dyskutuje na czacie, bo ty próbujesz od razu przekrzyczeć i przeklinasz. <laughs> Niesamowite, kurwa. Przeklnąłem. O Boże, a ty na czacie nie możesz. Koncia, jak chcesz, to mogę cię na Discorda wziąć i sobie w debatę wejdziemy. Wtedy będziesz miała większe pole do popisu.
Piąty dzień w tych samych majtkach o brudną cipę wyciera towar.
Poniósł mnie melanż.
Refren. Został koksu worek, wiem, że to kochasz. Nie napierdalaj focha, lepiej zapierdol do nocha.
Lepiej zapierdol do nocha.
Także już widzimy, z jakiego typu kobietami Alvaro ma do czynienia.
Że kobieta może czuć się bezpieczna przy mężczyźnie, bo ona wie, że jej dziecko będzie miało odpowiednie warunki rozwoju. Więc do końca nie możemy za to kobiet winić. Natomiast jeżeli dla kobiety najętność mężczyzny jest jedną z rzeczy, na którą zwraca uwagę, to super. A jeżeli jest jedyną, to jest pierdoloną dziwką, kurwa, której trzeba sprzedać listwę w łeb. Bo wtedy jest zwykłą kurwą, bo kurwa też uprawia seks za pieniądze. Jeżeli ona się rucha z tym ziomkiem, bo on ma pieniądze, to jest kurwą. No.
Ten gorzki smak po dziąśle palcem, pali się krak, jak dioda w latarce.
Palę krak, nie mogę zasnąć.
Krak niszczył całe osiedla.
O wychowaniu dziecka, o gotowaniu kraku.
Pozbywam się kalorii, biały...
A Natalia co w tobie zobaczyła? Filip, kurwa. Właśnie największym plusem było to, że Natalia nie mogła mnie nie zauważyć. Ja jestem wielki, jestem wielki. Jestem duży. Poza tym okłamałem jej, ją, że mam włoskie korzenie, że mam taki ciemniejszy kolor skóry, bo z Włoch przyleciałem. Mówiłem jej, że bardzo lubię pizzę i pogłaskałem się wtedy po brzuszku. I wydaje mi się, że to dodało mi wiarygodności, nie? Jak zaczęła, wiesz, pizza, brzuszek, wiesz co chodzi?
Źli.
Kobiety lecą na zaradnych facetów, a nie bogatych, chociaż jedno wiąże się z drugim. Przecież Koncia, ty w tym momencie sama sobie, kurwa, zaprzeczyłaś. Drugim zdaniem zaprzeczyłaś pierwszemu. Kobiety lecą na zaradnych facetów, a nie bogatych. Po chwili, chociaż jedno wiąże się z drugim. Czyli jeżeli uważasz, że facet bogaty to facet zaradny, to znaczy, że kobiety lecą jednak na facetów bogatych. Idąc twoim tokiem rozumowania. Więc Honcia, na litość boską, co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz? I oczywiście nie można tego spłycać, bo zaradność to więcej niż same pieniądze. Natomiast oczywiście, że zasobność u mężczyzny jest dla kobiety ważna. I nam się to może nie podobać. I mnie na przykład też się to kurwa nie podoba. Ale są to fakty, z którymi trzeba się zmierzyć. Nie możemy się oszukiwać, że kobiety na to uwagi nie zwracają. Ale nie patrzmy na to zero-jedynkowo. Jeżeli nie masz pieniędzy, to nie znaczy, że żadna kobieta cię nie zechce. Możesz być dla niej atrakcyjny intelektualnie, atrakcyjny wizualnie, możesz być zaradny na innych szczeblach życiowych, niekoniecznie musisz posiadać wielką zasobność. Ale mimo wszystko ta zasobność sprawi, że będziesz miał dużo większą łatwość w poznawaniu kobiet, bo będzie im to po prostu imponowało, bo będą widziały, że jak otworzą te drzwi, to wejdą do życia, którego wcześniej nie znały. Albo do samolotu pierwszy raz w życiu na wakacje polecieć. <laughs> No, rozumiesz, co chodzi? No trochę tak jest.
Tylko cię trzymać za rękę i patrzeć ci w oczy, kochanie.
Ten sweter to jest pierwsza rzecz, której nie ukradłem.
A później tłumaczenia, że kobiety lecą tylko na pieniądze. No prostytutki na pewno. A inni faceci tego słuchają i mają takie problemy jak ten widz.
Zjesz z nami lody? Spadaj, dupku.
Powiedz, co taki major może wiedzieć o relacjach damsko-męskich, jak dziesięć lat przesiedział pod celą, gdzie jedyną jego kobietą był plakat Conchity Wurst, albo sam robił tam za kobietę.
Ale oskarżony nigdy nie wspominał o tym, że jest gejem.
Bo on się ukrywa.
dziesięć lat na kryminale, odsiedziałem w celi dekadę.
A później tylko biegał po domach publicznych jak pies.
Za ten dojo dam jej pięćset, dealer jedzie.
Był dżentelmenem.
Wiedział, jak traktować faceta udającego kobietę.
Nieważne ile bierzesz, mi wszystko jedno.
Sprawdźmy jego teksty, bo oprócz tego, że jest prawdziwym kasanową, to jeszcze promuje krak.
Koks jebany, najbardziej lubię ugotowany.
Zasięg rośnie jak po ruskiej metce.
Lubię posiedzieć przy łyżce i świeczce.
Dla niekumatych on w tych wersach się chwali, że jest ćpunem od kraku.
Znasz?
Nie, prawda jest taka, że każdy człowiek, który jest uzależniony od narkotyków, jest przygłupi. I musisz pamiętać jedną rzecz, że w swoim życiu poniekąd stajesz się osobami, stajesz się jedną z osób, którymi się mm, obracasz. Jeżeli czterech twoich najbliższych ludzi z otoczenia to leniwe, śmierdzące kurwy, które ćpają i chlają na umór, to najprawdopodobniej skończysz jak oni. Nie możesz dobierać sobie w życiu przyjaciół, którzy są w ogóle nieambitni. Bo jak nie będziesz się, ota- będziesz się otaczał nieambitnymi osobami, którzy mają skłonności autodestrukcyjne, to sam się rozpierdolisz. Ja nie mówię, że masz w tym momencie takich ludzi traktować gorzej i im czasu nie poświęcać, ale jeżeli to będzie twoje najbliższe grono osób, z którymi spędzasz czas, to przepadniesz. Lepiej, poza tym nie możesz się dziwić, że osoba, która jest uzależniona od narkotyków i alkoholu, która nie ma żadnego hobby, która w żaden sposób życiowo się nie realizuje, przy najbliższej okazji, jak będzie miała z tego korzyści, wbije ci nóż w plecy. Bo kurwa przemówi przez nią pierdolony, pierdolone uzależnienie. No.
Stąd niby tak zaprawiony w boju major specnazi.
To, że ty ją zobaczyłeś. Here we go, kurwa, here we go. Ugh. Co ty mówisz? Prawdę. Mówię prawdę. Mówię prawdę.
Przy podejściu do jakiejkolwiek kobiety to jest game over. Przykro mi.
Z drogi, bo cię kopnę w jaja.
Także szybko wyjaśnijmy rapowych playboyów. Większość z nich nie poznaje wartościowych kobiet, tylko dziwki, którym płacą, albo groupies, które sypiają z każdym, kto stoi na scenie.
Obejrzyjcie sobie, jak Sergiusz dawał kwiatka ciastkiem i bierzcie przykład, jak dupeczki wyrywać. Ej, dobra, w sumie Sergiusz zakopał moją teorię totalnie coachową. Z racji takiej, że w sumie Sergiusz poderwał Sandrę w ten sposób, że przyjechał z kolegą, kazał koledze wręczyć jej kwiatka, bo sam się wstydził. Jest nią do dzisiaj. <laughs> Ja pierdolę, niesamowita historia miłosna. Ugh.
Dla prestiżu. Kropka.
Torebka koksu, firmowy bucik, trochę botoksu.
Co cię tu sprowadza? Narkotyki.
To nie są żadni królowie życia, mają taką konstrukcję psychiczną, że bez ćpania nie radzą sobie z rzeczywistością.
Straciłem przez kokainę.
Słuchaj. Jeżeli uważasz, że będąc takim kurwa słodziaczkiem, z, z kompleksami jesteś kurwa fajny, cute dla dziewczyn, to wiedz jedną rzecz. Jesteś fajny i cute dla dziewczyn, ale tylko ty, które zostały wielce kurwa w życiu zranione i nie mają pewności siebie podobnie jak ty. I one widzą w tobie bezpieczną opcję, bo one wiedzą, że nikt poza nimi prawdopodobnie nie będzie cię chciał. Rozumiesz? To jest bezpie- poczucie bezpieczeństwa, którego ta dziewczyna być może potrzebuje w tym momencie. Widziałeś kiedyś taką sytuację, żeby taka pizda podeszła na ulicy do dziewczyny, trząsła się kurwa cała ze strachu i patrząc w, w kafelki powiedziała: Cześć. Ła, ła, ładnie wy wyglądasz, pod, podasz mi numer? I że numer dostała? Nie. Jedyne co może dostać, kurwa, to śmiech w twarz. Śmiech w twarz. Mężczyzna musi wypiąć klatę, kurwa, podnieść głowę, podejść i powiedzieć: siema, słuchaj, wiesz co, mogę dać ci szansę, żebyś spędziła ze mną dzisiaj wieczór, daj mi numer. Tak to, tak to kurwa wygląda. To ona ma wiedzieć, że dla niej jest to świętem, że ty na nią uwagę zwróciłeś, a nie na odwrót.
Życia. Wyznawanie uczuć na starcie, do tego poniżanie siebie i idealizowanie drugiej strony jak eunuch, to nie ma nic wspólnego z dystansem
I też tak uważam, no. Uważam, że jeżeli skaczesz wokół kobiety i to, to jesteś gościem, który sam nie ma totalnie pewności siebie, jesteś kurwa nudziarzem pierdolonym. Każda kobieta będzie znudzona tym, że nadmiernie ją adorujesz. Ja wiem, że słuchaliście pierdolenia pod, pod tytułem no, nigdy nie możesz uznać, że kobieta już zdobyłeś i ją olewać. Oczywiście, że nie możesz olewać, tak samo ty byś nie chciał być olewany, ale adorowanie kogoś w ten sposób, że włazisz mu kurwa w dupę, nie jest adorowaniem, a jest pokazywaniem własnych kompleksów i brakiem poczucia kurwa pewności siebie. Jeżeli nadstawiasz kurwa swoje życie, stawiasz cudze życie na swoje, to, to, to nie świadczy o tobie wcale dobrze. Nie jesteś kurwa słodziaczkiem, jesteś przy, przy, przygłupem. Jeżeli masz zajebiste plany na wieczór, ale twoja dziewczyna ci pisze, że ma ochotę z tobą Netflixa obejrzeć, a ty jak zwykła bita pała mówisz kolegom, że się z nimi kurwa nie spotkasz, bo twoja dziewczyna chce z tobą film zobaczyć, to jesteś kurwa przegrywem, to przepadłeś. To powinni ci koledzy kurwa liścia w łeb strzelić.
do siebie. Może być zabawne z perspektywy słuchacza.
Mastach przesyła dwadzieścia dziewięć złotych i dwadzieścia pięć groszy.
No i pan Mastach tutaj widzi, co jest dobre.
Poz...
Kocham cię mała, to że kocham cię mała.
osiemdziesiąt sześć milionów wyświetleń. Stary, tej hip-hopolowej potłuczyny mogą słuchać egzaltowane nastolatki w radiu. Ale jeżeli jakikolwiek dorosły facet kieruje się tym w relacjach z kobietami, to najprostsza droga do tego, żeby pozostać samotnym do
Człowieku, musisz nad kobietą zawsze dominować. Życiowo, zawsze. Nie możesz być takim słodziaczkiem. O Boże, kochanie, ty moje skarbie, dla ciebie zrobię wszystko. Ta, tak to może kurwa robić Romeo z Julią. A jak skończył Romeo i Julia? Zdechli kurwa. I ty też zdechniesz, ale mentalnie. Musisz być pierdolonym top G. Kobiety to lubią. Dziewczyna na przykład mówi, że chce iść w prawo, a ty chcesz iść w lewo. Łapiesz ją za warkocz i ciągniesz w swoją stronę. Ona może się wkurwi na chwilę i powie, co ty robisz? Ale za chwilę się uśmiechnie i powie, mój ty mężczyzno. Tak, tak to wygląda. Tak to, <laughs> tak to wygląda. Tak uważam. Za tę poradę donate'a chciałbym dostać. I to nie, serio, za tę poradę uważam, że donate mi się należy.
Ksys przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt.
Była kochana i pięknie śpiewała, o Jezu, o Jezu, o Jezu, zaraz się zabiję.
tego
Tak szczerze, jak ktoś mi mówi, że słucha Maty, to nie podaję mu ręki. Mówię to szczerze, nie? Tak jak Mata włączył na początek, zrobił na początek nutę Pato Inteligencja, zajebista była. Potem gdzieś tam parę nut wypuścił, były okej. Ale jak on robi teraz aktualnie taką muzykę dla smutnych, spierdolonych, takich kurew, takich sfeminizowanych, słabych kurwa ludzi bez własnego zdania, którzy na Twitterze kurwa julkują i robią dramę o wszystko, to dla mnie jak ktoś słucha kurwa Maty, jest niedojebany najprawdopodobniej, mu ręki kurwa nie podaje. Tfu! Prędzej by mu na mordę napluł, chociaż dla niego to i tak byłby komplement. W ogóle nie wiem, jak Matę można nazwać raperem. Mata na dzień dzisiejszy to jakiś kurwa smutny grajek.
apogeum cringe'u nie nawija ośmiolatek. Typ ma dwadzieścia dwa lata. Następny. A ja chciałbym cię mieć, ale wstydzę się zagadać.
Bałem się zagadać, bo nie byłem pewien.
Może mógłbym postawić ci drinka? Nie odchodź.
Kocham cię mała i dla ciebie śpiewam la.